Człowiek jest potrzebny Panu Bogu w zrealizowaniu planu zbawienia wszystkich ludzi i dokonują tego ludzie święci, tacy jak Matka Najświętsza, jak apostołowie, święci kapłani, święci ludzie młodzi, jak Karolina Guzkówna z tej tarnowskiej ziemi, jak święci Ulmowie. Świętość i dziś jest możliwa, a ludzie święci są tym bardziej potrzebni, im wyraźniej ujawnia się ludzki grzech, im wyraźniej ujawnia się bunt przeciwko Panu Bogu, tym bardziej potrzebny jest człowiek, który potrafi być tą busolą do prawdy, do dobra, do sprawiedliwości, do miłości. Tych ludzi inaczej myślących nie zwalczajmy ich metodami. Widzimy dzisiaj, ile jest tego kłamstwa w publicznym życiu, ile tej nienawiści wśród tych partii, niezależnie do których należą, w tej nienawiści wobec innych, innej partii. To bu- jest burzenie, zamiast zjednoczyć się w wysiłku dobra dla ludzi, którzy im zaufali, którzy ich wybrali, oni biją się między sobą. Jest to bolesne i nie możemy ich metodami służyć Panu Bogu, ani służyć naszej ojczyźnie, ani służyć Kościołowi. W naszej ojczyźnie zawsze i na całym świecie bywały czasy lepsze i gorsze dla Kościoła, dla ludzi prawych, dla kultury narodu chrześcijańskiego. Czasy drugiej wojny światowej były szczególnie ciężkie. To przecież przez Polskę przewaliły się dwie siły straszne, niszczące sąsiadów ze wschodu i zachodu, i Niemcy, i Rosja w tym samym trzydziestym dziewiątym roku przecież napadły na Polskę. Niemcy postanowili także realizować swój straszny plan nadludzi, bo siebie uważali za nadludzi, żeby wyniszczyć Żydów i Cyganów najpierw, ale na trzecim miejscu byli Polacy i wszyscy inni Słowianie. Za pomoc Żydom, jak wiemy, tylko w tym rejonie europejskim naszym, jedynie w Polsce, ale groziła kara śmierci. Mimo zakazu dobrzy ludzie pomagali Żydom. Najwięcej jest tych Polaków, i Pola- którzy zostali nawet uwzględnieni w tym ogrodzie sprawiedliwych, w tych odznaczeni przez samych Żydów, sprawiedliwych wśród narodów świata. A mimo to Polaków ciągle oskarżają o to, że są antysemitami. Ja myślę, że i wśród narodu naszego są ludzie święci, szlachetni, życzliwi. Tych trzeba stawiać za wzór. Są i słabi, zdrajcy, niewierni Panu Bogu i sobie, i ojczyźnie. Myślę, że to jest, to jest rzeczywistość, ale Szlachetność zawsze się liczy, dobro zawsze będzie wspominane i budowane. Myślę, że to właśnie to jest piękny gest, że dzisiaj o te relikwie Ulmów zwraca się tak dużo ludzi. To nawet dla, dla, dla Kurii Przemyskiej to jest zdumiewające. To, to tysiące zgłoszeń jest na całe, na całe, na, na całe, na wszystkie kontynenty. Ludzie proszą, to do, dowód, że przeżywana jest ta, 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 ta trudność, ta tragedia, ta nie, ten niepokój o rodzinę. I że to jest ta wielka i słuszna fascynacja y, ludźmi wielodzietnej rodziny, którzy w najtrudniejszych warunkach, narażając własne życie, otwarli drzwi swojego domu dla tych biednych, prześladowanych Żydów. Zresztą kim byli ci Ulmowie, których relikwie także wasza parafia przyjmuje jako swoich orędowników przed Bogiem dla rodzin? Był, no, Józef i, i, i Wiktoria pochodzili z tej samej wioski, byli właściwie sąsiadami, ale zapoznali się, on był dwanaście lat starszy od niej, i zapoznali się bliżej przy jakiejś inicjatywie, bo obydwoje należeli do K S M-u, potem Akcji Katolickiej, obydwoje uczestniczyli w życiu parafialnym, później w tych, w tych promocjach kultury, a także tych inicjatywach duszpasterskich. Co roku tam wystawiali przecież i jasełka, i, i mękę pańską. I Wiktoria nawet raz przedstawiała Matkę Bożą w tych jasełkach. Natomiast ciekawostką jest też sama sytuacja, że Markowa to taka podkarpacka dosyć duża wioska, tam cztery, około czterech tysięcy mieszkańców wtedy mieszkało i było to fenomen w Polsce, że tam kilka rodzin Żydów mieszkało także. Tu na południu Polski zdarzało się to, że, że nawet Żydzi bywali e, rolnikami, handlując przy tym, czy, czy inne spełniając jakieś rzemio-, rzemios-, rzemieślnicze zawody. Na, w centralnej Polsce, czy, z której tam ja pochodzę, ze wschodnio-centralnej, nie, nie było takich zdarzeń, żeby ro-, byli rolnikami. Tu było ich kilka rodzin. I właśnie Józef to był taki no, lokalny geniusz. Wprawdzie skończył nie, nie kilka klas szkoły podstawowej zaledwie i zaledwie, zaledwie jeden semestr, czyli pół roku w szkole rolniczej w niedalekim Pilźnie.
Ale był ciekawy, był głodny wiedzy, dużo czytał. Już z, po nim zostało do dzisiaj podstemplowanych jego pieczątką jako własność w rodzinie i w tym muzeum w Markowie jest około trzystu książek się zachowało z różnych dziedzin, nawet z genetyki, z techniki. Józef skonstruował aparat fotograficzny i robił zdjęcia różnym ludziom w różnych sytuacjach. Dzisiaj to jest taki przegląd kroniki życia wiejskiego w tym czasie, rodziny własnej, ale i, i ludzi innych. Wywoływał sam te zdjęcia. To, tych zdjęć się zachowało około osiemset do dzisiaj. Po śmierci zebrali właśnie i to jest taki dokument. Potem skonstruował elektrownię. Pierwsze światło elektryczne u niego w domu się zapaliło przed wojną, już wiele lat temu. Także promował hodowlę jedwabników, szczepił drzewa owocowe, uczył szczepić nawet bezinteresownie. W szkole zaproszony przez kierownika raz w tygodniu chodził i uczniów uczył, żeby tę kulturę rolną także podnieść, żeby ludziom było lepiej. Podobnie Wiktoria była bardzo ciepłą kobietą. Widać z tego, jak ta matka uczy dzieci, na przykład uczy te małe dzieci, uczy je pomagania jedno drugiemu. Ona wiesza, jedno ze zdjęć pokazuje, ona wiesza bieliznę, a dziecko małe niesie jej, podaje z tej, z tej kobiałki jakąś tam przed, do, część bielizny, jakiś fartuszek do zawieszenia. To jest to właśnie, to jest ta szkoła życia. Ale ciekawa rzecz, dzisiaj to, oni też pokazują, no to jest rodzina wielodzietna. W ciągu dziewięciu lat małżeństwa przyjęli siedmioro dzieci. Proszę zobaczyć, to jest właśnie, mieli zaufanie do własnego dziecka. Inwestowali we własne dzieci. Nadzieję mieli, że to właśnie to będzie ich oparcie. Tym się różnią dzisiejsze rodziny, że nieraz boją się kolejnego dziecka. Zobaczmy, że to myślę, że to jest bar- bardzo właśnie taka, taka, taka wielka przestroga dla nas wszystkich, żebyśmy niekiedy mieli odwagę zweryfikować nasze, naszą hierarchię wartości, co jest najważniejsze dla nas. Dzisiaj niekiedy rodziny robią wszystko, zapracowują się, żeby to, to dziecko ten, to miało już zapewnioną byt, przyszłość, mieszkanie, samochód, no wykształcenie.
A niekiedy w tych nowych mieszkaniach pięknych dla starych rodziców nie ma miejsca, chociaż one są coraz piękniejsze i coraz większe. Coś nie zafunkcjonowało. Zabrakło czasu niekiedy matce zapracowanej i ojcu, żeby być z, dla dzieci, żeby ten czas poświęcić dziecku, żeby zaprawić te dzieci do, do tej, tej czynnej, praktycznej miłości. Ja myślę, że tu trzeba łaski Bożej, żeby mogły się nasze serca otworzyć. Myślę, że właśnie, że tą piękną cechą rodziny Ulmów była chrześcijańska, zdrowa miłość, pełna skromności, wzajemnego zaufania wobec siebie, ale i dzięki temu, że i wobec ludzi, właśnie dzięki temu otwarli swoje drzwi, swoje miejsce, swój dom dla tych uciekinierów. Przyjęli ośmioro Żydów z dwóch rodzin. Mieli jedną izbę tylko. Wszyscy oni zamieszkiwali na dole w tej jednej izbie, bo szykowali się, już kupił Józef kupił kilka hektarów ziemi na wschodzie, do których, gdzie miał się przeprowadzić. Niestety wojna wybuchła, wszystko przepadło. A tych Żydów przyjęli na strychu i przez ponad półtora roku ich przechowywali. To jest zdumiewające. Myślę, że dlaczego, jak to było możliwe, można postawić sobie pytanie. Było możliwe, bo z tej wioski wyszło jeszcze dwadzieścia jeden osób, dwudziestu jeden Żydów przechowywanych w różnych rodzinach. Nawet mimo morderstwa Ulmów, a to było już trzecie morderstwo w Markowej, ludzie, ludzie nie wyrzucili, nie wypchnęli tych, nie, bo nie, nie, nikt by się nie dziwił, narażają rodzinę. Niektórzy przestrzegali ich, to się nie ukryje, tyle, tyle ludzi tam. Józef mówił, a gdzie ja ich będzie, do kogo oni pójdą? Nie, nie mają gdzie iść, trzeba im pomóc. Ale tajemnicą jest, że codziennie mówili pacierz i że w Piśmie Świętym, które mieli domowe, jest, są, jest kilka stron szczególnie zabrudzonych, a nawet podkreślone litery o miłosiernym Samarytaninie i o miłości bliźniego. To są czerwonym ołówkiem podkreślone słowa. To właśnie dlatego mieli odwagę przyjęcia. Ja pamiętam jeszcze takiego Żyda, który przyjeżdżał wtedy, na początku, jak się rozpoczął proces beatyfikacyjny, jak zaczęło się mówić o tych Ulmach, on się nazywał Romek Abraham Segal. To opowiadał właśnie, jak, znaczy on był też jednym z tych przechowywanych.
Z jednym z tych dwudziestu jeden, to tylko on jeden wrócił podziękować. Przyjeżdżał, swoją rodzinę potem, swoich najbliższych włączał, ale sześć rodzin jest z tej Markowej, które są nagrodzone tym medalem Sprawiedliwy wśród Narodów Świata w Jerozolimie. Atmosfera wioski, atmosfera sąsiedztwa to jest siła, to jest ważna siła, to jest nadzieja także naszego narodu i Kościoła. Zachować dobre, zdrowe tradycje. Myślę, i dziś są ludzie dążący do świętości, i dziś są ludzie uczciwi, prawi, ale muszą się przestać bać, muszą nabierać odwagi manifestowania dobra, demaskowania zła, tworzyć atmosferę życzliwości.